Dlaczego w ogóle chcę opowiedzieć swoją historię? Chcę opowiedzieć tą historię dlatego, że pewnie wiele osób znajduje się teraz w sytuacji, w której ja byłem około dziesięć lat temu. To była sytuacja, w której byłem bardzo zagubiony, doświadczałem depresyjnych stanów emocjonalnych, sam do końca nie wiedziałem, czego chcę, miałem wiele pytań w głowie, na które nie, nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi. Na pewno borykałem się z samotnością. Samotność, czy to mężczyzna, czy kobieta, dla nikogo to nie jest proste. I chciałem znaleźć na to jakieś rozwiązanie, a nie potrafiłem sobie sam z tym poradzić, więc postanowiłem googlować. Nie pytałem się nikogo wprost o odpowiedź, bo nie chciałem okazywać słabości. My mężczyźni jakoś tak mamy, że nie okazujemy tak chętnie emocji swoich, tego co, tego co czujemy, swoich uczuć, nie wyrażamy tego. Dlatego chciałem jakoś to ominąć, rozmowę z kimkolwiek o tym, co czuję, o tym, co we mnie siedzi i zacząłem googlować. Żeby te, też ominąć to, co naprawdę czuję, chciałem być facetem, który potrafi skutecznie podrywać najpiękniejsze kobiety. Kurs uwodzenia kobiet był dla mnie takim rozwiązaniem na to wszystko, ucieczką też, wydaje mi się, od, od problemów, które nie były tak naprawdę dla mnie przejrzyste. Nie potraf- nie potrafiłem tych problemów nazwać, nie potrafiłem nazwać tych uczuć, które mi towarzyszyły, a problem był z poczuciem własnej wartości. Teraz, teraz to wiem, po latach, jestem tego pewien, a kiedyś yy, o tym nie wiedziałem i po prostu szukałem, yy, szukałem na to rozwiązań, łapałem się, łapałem się czego mogłem. To tak jest. Podejmujemy decyzje bazując na tym, co wiemy, jaką mamy wiedzę w tej chwili i nie można nikogo winić za to, że podjął jakąś tam decyzję, bo wydaje mi się, że każdy w jakimś tam, każdy w każdym momencie swojego życia podejmuje najlepszą decyzję, jaką potrafi podjąć teraz. I to, jaką miałem wiedzę wtedy, jakie decyzje podejmowałem, to były najlepsze wybory, jakich mogłem dokonać. Ja siebie za to teraz nie obwiniam, bo nie mogłem zrobić niczego więcej. Często jest tak, że mężczyzna czuje się bardzo samotny. Jest to, jest to chyba temat trochę pomijany, ponieważ mężczyźni, tak jak powiedziałem wcześniej, nie otwierają się, nie mówią o swoich uczuciach. Wydaje mi się, że stereotyp prawdziwego, silnego mężczyzny jest taki, że ten mężczyzna nie ma słabości, jest ciągle silny, niezależny, odważny. To jest, to jest wzięte gdzieś na pewno z filmów, gdzie są superbohaterzy na wojnach przeważnie. I, to, i został wykuty taki, taki stereotyp tego mężczyzny, taka postać umięśnionego faceta, który pokona wszystko, co mu stanie na drodze.
A często, często tak nie jest. No to, to nie jest rzeczywistość, to jest tylko film. W rzeczywistości mężczyzna też gdzieś tam płacze w duchu, czuje się samotny, ma chwilę słabości. To jest też tak jak u każdego człowieka. Czasem, czasem czujesz się silny, że ze wszystkim dasz radę, a czasem płaczesz jak dziecko, bo nie potrafisz sobie radzić. No po prostu gdzieś tam sprawy w swoim, w twoim życiu tak się potoczyły, przytłoczyły cię po prostu. Nasza psychika nie jest nie do złamania, niestety. <laughs> Tak, tak nie ma. My jako mężczyźni czujemy te oczekiwania z, ze swojego otoczenia, że musimy być zawsze silni. I to jest problem. I teraz tak, jak to się stało, że poszedłem na kurs uwodzenia? Z tego co pamiętam, wpisałem w Google jak zdobyć kobietę, jak mieć powodzenie u kobiet. Nie pamiętam dokładnie tych haseł, to było dawno temu. W każdym razie wyskoczyły mi odpowiedzi, nagle internet stał się dla mnie błogosławieństwem i były odpowiedzi <laughs> takie, co, co robić, wskazówki. Ja mogę cię nauczyć, co zrobić, żebyś miał wiele kobiet, twoje życie się zmieni. I nagle, kiedy czytasz takie rzeczy, wydaje ci się, jest, w końcu ktoś się znalazł, kto mi pomoże. To jest to dokładnie, czego chcę. Czyta, czytając takie rzeczy, tak sobie, tak sobie myślałem wtedy. Jest, nareszcie, to będzie ulga psychiczna w moim życiu. To, teraz to tak nazywam, kiedyś myślałem inaczej, kiedyś miałem całkiem inne nazewnictwo, ale tak mniej, tak mniej więcej to wyglądało. Wydawało mi się, że, że to jest klucz, to jest rozwiązanie moich wszystkich problemów. Wydaje mi się, że facet, który ma wiele kobiet, yy, tuszuje w ten sposób jakoś swoje problemy. Próbuje jakoś je tam zamazać tymi yy, częstymi doznaniami. Ci trenerzy uwodzenia, wydaje mi się, że mają wiedzę na temat marketingu, wiedzą co robić, żeby przyciągnąć do siebie tych klientów. Ci ludzie, mam wrażenie, że wierzą w to, co robią, na pewno, i mają dobre zamiary, chcą pomóc tym ludziom, ale jakie są wady tego, zaraz powiem w następnej, następnej części filmu. Wykupiłem szkolenie trzydniowe, grupowe, pojechałem do Warszawy, wynająłem sobie hotel na dwie noce, miałem na piechotę do miejsca, w którym było szkolenie. Był to jakiś, yy, było to jakieś mieszkanie w centrum miasta, na rynku. Wszedłem na górę, ten trener mi otworzył drzwi, zaprosił mnie do środka. Było już tam chyba, tak, trzech chłopaków tam już siedziało, było nas czterech ogólnie na tym szkoleniu. Był ten trener uwodzenia, była jakaś kobieta, nie wiem, czy to była jego kobieta, czy ona po prostu była na potrzeby szkolenia. Niemniej jednak ten trener uwodzenia po prostu siedział i nas obserwował. To poczułem, poczułem jakby to jakaś była taka terapia grupowa.
Obserwował nas, patrzył, jak się zachowujemy. Później zaczął zadawać pytania, czego wy chcecie? Po kolei zaczął się nas pytać. Te rozmowy, które z nami przeprowadzał, mniej więcej miały polegać na tym, polegały na tym, że on chciał nas tak jakby w przenośni złapać za, za habety, sprowadzić do parteru i nauczyć nas życia tak jakby, takiego, żeby zmierzyć się tak ze sobą, konkretnie, tak, także tak w przenośni powiem po męsku. Więc to była praca z emocjami naszymi. On pracował z naszymi emocjami. Było to trudne doświadczenie, ale najważniejsze jest w tym wszystkim to, czy przyniosło to jakiś skutek, to co ten trener robił. Mi nie przyniosło, ale zaraz dojdziemy do tego. Przebieg te, tego dnia następnie był taki, że on tak poznawał nas, yy, właśnie to zmierzanie się z emocjami, a później następnym etapem szkolenia było wyjście wieczorne i podchodzenie do kobiet w klubie. Zanim wyszliśmy, kobieta, która tam była, miała odgrywać po prostu rolę kobiety, która ma być podrywana w klubie, tak? My mieliśmy ćwiczyć przed tym wyjściem do klubu. Kolejny dzień wyglądał bardzo podobnie. Też rozmowy rano. Przyszliśmy do niego tam po tej nocy w klubie. Znowu te do, do, docieranie do naszych emocji, praca nad naszymi emocjami i wieczorem znowu wyjście do klubu, a trzeciego dnia pamiętam, że przyszliśmy już tylko do niego na tak zwaną kawę. Ta, ta dziewczyna, która tam była, nie wiem, to chyba była jego dziewczyna. O, oni, oni mówili nam, panowie, jesteście przystojni, po prostu podrywajcie te kobiety i, i róbcie to, róbcie to. I, i, i ja wtedy tak do, dotarło to do mnie, że ludzie, no, czy to ma mnie przekonać? Róbcie to. Ja mam problem, naprawdę, nie, nie wiem, co mam zrobić, jestem rozdarty w środku, nie radzę sobie ze sobą, a ty mi mówisz, że po prostu rób to, podchodź do tych kobiet i podrywaj je. Gdzieś taką motywację dostałem na, na kilka dni po tym szkoleniu. Wiedziałem, że, że, że muszę to <laughs> robić i to robiłem. I zagadywałem do kobiet w, klub, w klubie, kiedy już wróciłem do swojego miasta. Tak, łapałem to doświadczenie, robiłem to. Było to nienaturalne, ale wydawało mi się, że jeżeli im więcej doświadczenia złapię, tym więcej będę miał pewności siebie i w końcu to się stanie. Ale wciąż nie znajdowałem odpowiedzi na moje pytania, które mnie gdzieś tam trapiły w środku. I po, po jakimś czasie odezwałem się do tego trenera, mówię, słuchaj, byłem u ciebie na trzydniowym szkoleniu, powiedziałeś mi, że po szkoleniu to ten proces jeszcze trochę będzie trwał, to wszystko się będzie we mnie zmieniać i moje życie się zmieni, będzie wszystko dobrze, tylko muszę podchodzić do tych kobiet ciągle po szkoleniu. To się nie zmieniało, więc zapytałem się go, słuchaj, nic się nie dzieje, nic się nie zmienia, no, co ja mam dalej robić? I on mi, on mi dał taką wskazówkę, która y, zmieniła moje życie. Powiedział mi, żebym poszedł na psychoterapię. Zapłaciłem za to szkolenie, odbyłem szkolenie tylko po to, żeby się dowiedzieć, że warto byłoby dać by się, warto byłoby wybrać się na psychoterapię. I mój wniosek Konkluzja z, ca- z całego tego kursu uwodzenia jest taka, że tak jak powiedziałem na początku, ci szkoleniowcy mają dobre zamiary, chcą pomóc innym, natomiast to, co oni robią, jest szkodliwe dla, dla ludzkiej psychiki, dla ludzkich emocji. Szczególnie dla osób, które naprawdę mają jakieś problemy z emocjami. Jeżeli jest ktoś taki, jest tam trochę nieśmiały, że go trzeba popchnąć delikatnie i on będzie sobie tam radził gdzieś i będzie w tej sferze życia relacji damsko-męskich się odnajdywał, będzie, będzie okej wszystko tam, to jest okej, tak? Ale jeżeli ktoś ma jakiś tam głębszy problem z emocjami i ci ludzie chcą dealować z takimi trudnościami emocjonalnymi, to, to, to jest to bardzo szkodliwe, uważam, takie szkolenie dla, dla ludzi, dla ludzi wrażliwych i którzy mają jakiś głębszy problem niż tylko yy, nieoswojenie się z towarzystwem kobiet. Ja się z tym zgodzę, że podchodzenie do kobiet podnosi pewność siebie. Podchodzenie do kobiet pozwala wyjść ze strefy komfortu, a wychodzenie ze strefy komfortu prowadzi do tego, że znajdujemy się w jakiejś nowej sytuacji, w której na początku czujemy się niepewnie, ale jeżeli coś robimy częściej, to wiadomo, że nabierzemy pewności siebie w tym, co robimy, w tym działaniu. Zanim poszedłem na ten kurs właśnie uwodzenia kobiet, kiedyś kupiłem taki audiokurs. Ten kurs audio nauczył mnie wychodzenia ze strefy komfortu. To mnie trochę zmieniło, podniosło moją pewność siebie, ponieważ w tym kursie miałem za zadanie podchodzić do dziesięciu kobiet dziennie. Ja byłem tak na maksa skupiony na tym zadaniu, że zdarzało mi się rozmawiać z naprawdę atrakcyjnymi kobietami i one były zainteresowane, one były tak jakby cieszyły się tym, że ja do niej podszedłem, byłem szczery, powiedziałem, że mi się podoba i tak jakby miałem szansę na to, żeby wejść, wejść w jakąś relację, żeby wziąć numer telefonu, umówić się, ale byłem tak skupiony na tym, żeby podchodzić do dziesięciu kobiet dziennie, że powiedzmy to była szósta osoba i myślałem sobie jeszcze cztery, dobra, jestem zajęty, więc cześć, cześć, jeszcze do czterech podchodzę. Więc y, może to z mojej strony był błąd, że traktowałem to bardzo zadaniowo. Niemniej jednak podniosło to moją pewność siebie. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, nie podchodziłem po prostu do kobiet na ulicy, do obcych mi kobiet i, i zagadywałem, więc to mi bardzo pomogło, ale w dalszej części tego kursu na przykład było to, jeżeli tam podchodziłeś, nie wiem, przez tydzień na przykład, czy przez dziesięć dni do dziesięciu kobiet dziennie, to teraz jak już podchodzisz, to stój prosto, bo jeżeli głowę przychylasz w prawo, to oznacza, że twoja mowa ciała mówi, że jesteś niepewny siebie albo nie jesteś zaangażowany w rozmowę i patrz kobiecie w jedno oko, to też w jakiś sposób ją uwodzi, nie pamiętam. To było po prostu niepotrzebne. Taka jest schematyka takich kursów moim zdaniem, że tam zawarte w tych kursach są takie jakieś triki, sztuczki, bzdury, które mm, dla mnie są oznaką manipulacji. To są sposoby na to, żeby Manipulować człowieka, czyli kobietę, którą poznajemy. Manipulacja polega na tym, żeby wywołać jakieś pożądane zachowanie i dzięki temu zachowaniu osiągniemy jakieś korzyści. Uważam, że relacja damsko-męska nie polega na zdobywaniu przez mężczyznę kobiety za pomocą manipulowania jej, tylko relacja damsko-męska polega na tym, że dwie osoby się po prostu polubiły, lubią się i chcą ze sobą rozmawiać, chcą ze sobą spędzać czas i nie potrzeba tutaj patrzeć tej osobie w jedno oko, tylko skupiać się na jednym oku, bo dzięki temu ona będzie chciała więcej czasu ze mną spędzić, czy pójść ze mną do łóżka, tylko po prostu będzie chciała ze mną się widywać, bo, bo mnie po prostu polubiła, odpa- odpowiada mi jej towarzystwo i tyle. I na tym moim zdaniem polega jakaś zdrowa relacja. Posłuchałem się go, poszedłem na tą terapię. Terapeutyzował mnie człowiek, który był kompetentny. On miał nie tylko chęci i dobrą wolę, ale miał również narzędzia i potrafił uporać się z jakimiś zakamarkami ludzkiej psychiki, mojej psychiki. A ten trener uwodzenia tego nie miał. Trener uwodzenia ma chęci, ma dobrą wolę, ale nie ma narzędzi.